Jest coś, czego nie wolno wam stracić. Tym skarbem są ideały, które kiedyś pielęgnował Franciszek i które dzisiaj macie w swoich sercach. Te ideały to wiara w to, że Bóg was powołał, a nie, że sami wybraliście sobie tę drogę. Te ideały to wiara w to, że słowa, które wypowiecie składając śluby, nie są pięknym tekstem wygłoszonym na konkursie recytatorskim, ale mogą i powinny stać się treścią waszego życia. Ludzie, którzy te ideały zgubili albo ktoś im je odebrał, zrobią wszystko, aby wyrwać je i wam. Życiowe trudności, kryzysy, chwile pokus, zwątpienia, jak huragan będą chciały wywiać je z waszych serc. Bądźcie na to gotowi. Ale z Bożą pomocą zróbcie wszystko, aby nie dołączyć do grona zakonników wypowiadających wyuczone frazesy, ale w środku zgorzkniałych, sztucznie uśmiechniętych, ale w środku bardzo smutnych, moralizujących innych, ale od dawna nie mających kontroli nad swoim życiem.
Na cześć i chwałę Najświętszej Trójcy. Ja, brat Dyzma Krzysztof Dymek.
Ja, brat Florian Wojciech Kocan, pobudzony Bożym natchnieniem, aby wierniej iść za Ewangelią,
I dokładniej wstępować w ślady naszego Pana Jezusa Chrystusa wobec zgromadzonych tutaj braci.
W Twoje ręce, bracie Egidiuszu, ministrze prowincjalny, z mocną wiarą i wolą,
Ślubuję Bogu Ojcu Świętemu i Wszechmogącemu, że przez całe moje życie
będę żył w posłuszeństwie, bez własności i w czystości.
A ja w imieniu Kościoła i naszej braterskiej wspólnoty przyjmuję Twoje śluby i jeśli je zachowasz, obiecuję Ci ze strony Boga Wszechmogącego życie wieczne. Pokornie prosimy, Ojcze, ześlij z nieba Ducha Świętego na tych Twoich synów, którzy żywą wiarą przyjęli słowa Chrystusa i uczynili z nich formę życia na wzór Twego sługi Franciszka. Przyjmij, drogi bracie, Księgę Ewangelii, która była pierwszą regułą świętego Ojca naszego Franciszka, i zachowaj ją wiernie do śmierci. Niech Chrystus ukrzyżowany będzie dla Ciebie tak, jak dla świętego Ojca naszego Franciszka, drogą, prawdą i życiem.
Co do mnie, nie daj Boże.
Bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa,
dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata.
Drodzy bracia, w imieniu Kościoła i naszego zakonu franciszkańskiego z radością przyjmujemy Was jako współbraci związanych ślubami uroczystymi do naszej wspólnoty zakonnej. Odtąd wszystko będziemy dzielić razem. Braterski uścisk niech będzie znakiem tej jedności w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Słowo Boże, narodzone z Maryi, Jezu prawdziwy Boże i prawdziwy człowiecze, uwielbiamy Ciebie.
Nas blisko siebie. Jezu, Panie, Słowo Ojca, prowadź nas ku sobie. Od blasku Ojca, przedwieczna mądrości, światło oświecające człowieka. Uwielbiamy Ciebie, Jezu, Panie.